Możesz. Znowu pod wodę idziemy. Idź, idź, ja pod wodą może coś będzie widać.
Tam niby czysto, nie?
Idź dalej. Dalej. No, przeszliśmy teraz to, ale jest opuszczenie.
Ale my, ja wiem, ale my jesteśmy już w kamionce, jesteśmy czy nie?
No, to już jesteśmy. No, prowadź do studni.
cztery trzydzieści trzy.
Teraz zeskoczymy zaraz z tego.
Teraz dopiero doskoczymy do, do, do kamionki, nie?
Kamionce teraz, tutaj.
Dobra, okej. To kamionka była czysta z tamtej strony, to ja wiem.
Idź do studni, zobaczymy, może ten tłuszcz gdzieś leży. To już teraz cztery metry to wiesz. Albo poleciał, zanim studnię otworzyliśmy. No, nie ma studni teraz.
Nie. Znaczy jest czysto, tylko jest opuszczona rura, nie?
Mhm.
Się znowu włączył.
O, tu kineta jest.
No okej, no to to nic nie, nie, nie wymyślimy, tak?
Natka.
Rura już jest cała czysta.
Rura jest czysta, tylko jest cała opuszczona, znowu średnica.
Tylko tak, teraz idziemy drugą kawałek tego. Tylko pilnuj tam czasu, bo to przecież.
No spokojnie, ja już widzę, o co chodzi. Nic innego chyba tam po prostu po to by przyłącze coś tu by było gdzieś coś takiego.
Znaczy ten kawałek tylko.
Albo, albo, tak, ten kawałek do, do kamionki, nie? Albo wie pan, na rok wystarczy.
Albo i tak. O,
Bo tu jest
O
tu jest te
te...
właśnie,
stare przyłącze.
To jest, no, to jest dziura.
okej, tylko teraz, czy to jest dziura? Nie, nie, nie ma możliwości, no właśnie, bo to, to nie jest.
To jest połączenie, ta, te żeliwo wchodzi na kamionkę tam, ale tutaj nie ma.
To jest połączenie.
Właśnie, o, do tego cały czas zmierzałem, bo gdzieś musi być to miejsce, gdzie to włóko poszło bokiem, nie?
No.
I niewykluczone, że tam
No
Tak, i tutaj mogę
poszło.
mogło tutaj pójść.
tak do przodu jeszcze to. O, i ono mogło tam wleźć.
Tak, tak, bo o to mi właśnie chodziło, że gdzieś ono musiało pójść i to było to miejsce. Natomiast nie widać, żeby tam się coś wysypywało z tego, nie?
Nie. No tam było czysto, nie?
Tak, ale tu znowu jest, o, tu jest znowu opuszczone, tak?
Problem jest tutaj. I mamy od czwartego metra i będziemy już się chować.
A czwarty metr to będzie, tak, tak, to będzie centralnie pod schodami, nie?
Ale no.
To będzie to miejsce, nie?
Mhm. No tutaj to dojdziemy pewnie znowu do półtora metra.
Tak, wtedy się to wyczyści, bo to jest średnica rury.
To już jest drożna po całym przekroju, tak.
Drożna jest, tylko że ona jest opuszczona, bo idziemy zalany, nie?
No i mamy tutaj półtora metra wychodzimy.
No dobra, no to to nie ma co, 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 co śpiewać, czysto fajnie jest. Dopóki się znowu nie zapuści, to będzie szło, nie?
Czekaj, Waldek, teraz idziemy w pion. To od siedemdziesiąt, czyli osiemdziesiąt centymetrów od
Teraz to idzie na...
Tak.
wejścia pionu w poziom się zaczyna woda, czyli gdzieś jak ten pieniek jest, idzie woda, nie?
Rozumiem, rozumiem, jasne.
Bo tutaj się zaczyna woda, bo tam stoi, no.